Cześć, witajcie z tej strony Serfero, a dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować Soundpada, czyli aplikacja do puszczania dźwięków lub muzyki w różnych grach. Pokażę wam to na przykładzie fivem, ale możecie z tego korzystać też w różnych grach, dlatego zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, ponieważ dużo osób, które mnie ogląda, mnie po prostu nie subskrybuje, więc zostawcie suba. A my już zaczynamy. Dobrze, jesteśmy sobie na stronie Mediafire, link do pobrania macie w opisie. Tutaj jest Soundpad by Serfero. Nie nabierzcie się tutaj, bo możecie mieć jakieś reklamy, że niby do pobrania. Nie nabierzcie się tutaj. Soundpad by Serfero. Obok macie przycisk download. Pobieramy to sobie. Tu wyskakuje nam reklama, ale ją zamykamy. I w lewym dolnym rogu pobiera nam się Soundpad. Potrzebny jest do tego WinRAR, więc jeżeli nie macie WinRARa, to wchodzicie sobie na stronę o nazwie WinRAR. Pobierz najnowszy program WinRAR i tutaj mamy dla 64-bitowej wersji komputera, tutaj dla 32. Jak to sprawdzić? Wpisujecie sobie komputer, prawym właściwości i tutaj macie typ systemu, albo macie 64-bitowy, albo 32. Zazwyczaj jest to 64 bity. Ja chyba przez przypadek pobrałem dwa razy to samo, ale dobra, już tego nie będę anulował. Widzimy się, jak to się już pobierze. Dobra, przy okazji, jak jeszcze nam się to pobiera, to chciałbym wam powiedzieć, że dzisiaj odbyły się nagrywki na Discordzie razem z widzami. Jednakże troszkę nam nie wyszło, ponieważ była słaba organizacja, dlatego jutro o godzinie 13 powtarzamy nagrywki. Wbijajcie na kanał Poczekalnia, kto jest z tym zainteresowany. Link do Discorda macie w opisie. Będzie już wszystko ogarnięte w miarę, bo ostatnio było trochę harmidru, nie wiem jak to odmienić, ale troszkę się odwalało, bo niektóre osoby mnie biły, ale teraz po prostu banujemy takie osoby na Discordzie, wywalamy je, które mnie biją, sprawdzamy sobie pod zetką. Więc zapraszam na Discorda, dużo ludzi, można z kimś popisać, porozmawiać. Dobra, w międzyczasie jak już właśnie nam się pobrał ten folder, usunę sobie, bo mi się zduplikowało, prawym, wypakuj do Soundpad by Serfero i mamy Soundpad. Możemy sobie to wyciąć, bo nie chcemy mieć Soundpada w pobranych, więc wrzucamy sobie na dysk. W moim przypadku jest to dysk E, wklejam sobie, wchodzę w Soundpada i tutaj mamy aplikację o nazwie Soundpad. Prawym przyciskiem uruchom jako administrator, tak. I tutaj już jest jakaś muzyka ode mnie, ale ją usunąłem, więc jej nie ma, więc sobie zdelituję i teraz wam powiem, jak działa ta aplikacja. Wchodzimy sobie w plik, dodaj pliki dźwiękowe i dodajemy sobie jakąś muzyczkę. Ja na przykład dodam sobie tą muzykę.
I słyszycie, ona sobie gra. Ale my ją tylko słyszymy jak na razie. Przynajmniej ja tak mam ustawione, że ja ją słyszę. Tu jest tak, otwórz na mikrofonie. Leci muzyka teraz na mikrofonie. Leciała teraz muzyka na mikrofonie, ale ja jej nie słyszałem. Otwórz na głośnikach, to leci tylko na głośnikach. Słyszycie? Leci tylko na głośnikach, nie leci na mikrofonie. Otwórz głośnik i mikrofon, to wtedy leci i na mikrofonie, i na głośnikach. Czyli jeżeli puszczacie w FiveMie muzykę, no to jest ona na mikrofonie, ale wy też ją chcecie słyszeć, więc najlepsza opcja to jest otwórz głośnik i mikrofon. I teraz tak, są jeszcze różne tutaj opcje i wejdziemy sobie w preferencje. Poziom głośności ja mam na 59 dB, bo może być u was za głośno itp. Itd. Stała regulacja głośności. Tutaj sobie możecie wybrać właśnie, czy podgłośnić, czy nie. Zablokuj głos, czyli jeżeli puszczacie muzykę, to nie będzie słychać waszego głosu, będzie słychać tylko muzykę, to można sobie włączyć albo wyłączyć, jak chcecie. Tu jest naciśnij i mów, ale tutaj tego w to się nie bawiłem, w karaoke też nie. Tutaj są jakieś, nie wiadomo jakieś. I teraz wchodzimy sobie w urządzenia i wy możecie po prostu, może wam to jeszcze nie działać, dlatego warto sobie wejść w uruchom ponownie WinAudio i kontynuowanie zatrzyma nagrywanie, odtwarzanie dźwięku w każdej uruchomionej aplikacji, czyli teraz mnie nie będzie słychać, ale wtedy oni dostosują mój mikrofon do puszczenia dźwięku. Dobrze, ja musiałem zrobić, znaczy wy też będziecie musieli zrobić restart komputera, więc pamiętajcie zrobić restart komputera po ustawieniach tych mikrofonu, co tutaj robiliśmy. Czyli tak, urządzenie odtwarzające wybieracie to, które chcecie. Ja mam domyślny, no bo mam domyślny mikrofon ustawiony. Po prostu klikamy uruchom ponownie, zastosuj i OK. No i wtedy trzeba zrobić restart komputera. I teraz co ja wam tutaj mogę pokazać? Tutaj możemy ustawić skróty klawiszowe, czyli na przykład zatrzymaj odtwarzanie pod, załóżmy, zrobimy sobie pod minusem, a rozpoczynanie zrobimy sobie pod plusem. Zastosuj. Tutaj pod audio ustawiamy sobie stałą regulację głośności, czyli mniej więcej czy chcemy, żeby to było podgłośnione, przyciszone. Ja sobie tak ustawiłem, a wy możecie mieć dynamiczne, czyli automatycznie wam będzie to ustawiało. Ja sobie wolałem samemu ustawić.
Tutaj dostosowywuję głośność plików dźwiękowych podczas odtwarzania, aby odbiorcy mogli Cię słyszeć na tym samym poziomie. No tutaj też możecie się pobawić. Ja mam to na najciszej, jak się da. Tutaj są jeszcze jakieś inne, że... A, tu jest zablokuj głos, to jest też bardzo fajna opcja. Czyli puszczacie bindy i nie słychać was wtedy. Wasz mikrofon w ogóle jest wyłączany i tylko słychać tą muzykę, którą puszczacie, albo dźwięki. To też jest bardzo ciekawe. No i tak, dźwięki tutaj już mamy dodane, to już wam pokazywałem, jak się dodaje te dźwięki. Dobra, jesteśmy już na serwerku i teraz pokażę wam, jak puszczać tę muzykę z Soundpada w FiveMie. A więc tak, przede wszystkim wchodzicie sobie w ustawienia, rozmowa głosowa i mikrofon musicie mieć taki sam ustawiony, jak macie tam w Soundpadzie, czyli jeżeli macie domyślny, no musicie wiedzieć, który to jest po prostu wasz mikrofon. Ja mam tylko mikrofon Superlux 205U, taki mikrofon też ustawiłem na Soundpadzie, więc taki też mam tutaj. I teraz wchodzę sobie na Soundpada, ustawiam sobie skrót klawiszowy na przykład pod taki jakiś ukośnik. Wchodzę sobie tu i właśnie jeszcze sobie tutaj ustawiam na pewno, żebym miał otwórz głośniki i mikrofon. Klikam sobie ten przycisk, który ustawiłem na odpalanie tej muzyki. I w międzyczasie trzymam jeszcze przycisk do mówienia w grze. I sobie stopuję tym przyciskiem, który ustawiłem już wcześniej w ustawieniach. Więc tyle ode mnie w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie lajka, suba, komentarz. Trzymajcie się. Cześć!